Jak narysować okrąg w Pythonie. Do tego użyjemy biblioteki, która się nazywa Turtle, która jest wbudowana w Pythona. Robimy import Turtle'a i w tym momencie mamy dołączoną bibliotekę. Później musimy stworzyć element, na którym będziemy rysować, więc nazwa zmiennej może być tutaj, ja nazywam akurat C albo T, możemy od turtle, turtle.turtle. W tym momencie tworzy nam element, na którym możemy rysować. No i teraz jeżeli chcę narysować okrąg o promieniu 100, w tym momencie robię t.circle 100. Jeżeli chcemy, żeby automatycznie nam nie zamykał okna, musimy jeszcze użyć funkcji turtle.done. Efekt powinien być następujący. Zapisuję sobie plik i w tym momencie pojawia mi się okrąg. Jeżeli chciałbym wewnątrz okręgu narysować mniejsze okręgi, do tego mogę użyć sobie pętli for. Więc robię sobie pętlę for i będę następnie zmniejszał długości promienia, więc for i in range, powiedzmy 5. Zaczynam od 100 i będę odejmował 20 razy i, czyli i mi się zmienia od 0 do 4. Na początku pierwszy okrąg będzie miał promień 100, następny będzie miał 80, następny 60 i na końcu 40. Więc jak sobie uruchomię, to w tym momencie efekt będzie następujący. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że Wam się podobało. Możecie zostawić lajka bądź komentarz.